To jest jedna fontanna. Tutaj mamy 10 fontann. Tak to wygląda, gdy postawimy ich 100. A tak wygląda 1000 fontann. Nie zatrzymujemy się. Tutaj mamy ich 5000. Teraz 10 tysięcy. 15, 20 i 25 tysięcy fontann. Także każda z nich symbolizuje jednego z was, który zasubskrybował ten kanał. To już jest naprawdę wielka liczba, ciężka do ogarnięcia. Bardzo, bardzo, bardzo wam dziękuję za 25 tysięcy subskrypcji na kanale. No nie kończą się te fontanny. Gdzie to się kończy? W tym miejscu. Okej. Strasznie was już dużo. Jeszcze raz bardzo, bardzo wam dziękuję. No i co? Nie zatrzymujemy się. To nie jest koniec. Lecimy dalej po 50 tysięcy, 100 tysięcy i zobaczymy, gdzie jeszcze się uda. Także każdy z was, kto zasubował ten kanał przed 25 tysiącami subów, może sobie wybrać jedną taką fontannę. Napiszcie w komentarzu, którą chcecie. Bardzo wam dziękuję za oglądanie i słyszymy się następnym razem. Cześć, cześć.